Dzień dobry, Janusz Dobrzyniecki. Chciałem zaprezentować Państwu, jak prawidłowo podzielić wyrazy w naszej pracy. Aby tego dokonać, mamy dwie możliwości. Zrobić to ręcznie lub automatycznie. Różne rodzaje dzielenia automatycznego to wybieramy sobie akapit, który chcie, chcemy podzielić, na przykład ten. Prawym przyciskiem myszy wybieramy akapit, automatycznie zastosowujemy, akapit jest podzielony, pozostałe nie. Drugim automatycznym sposobem jest wybranie stylu. Tutaj mamy wybrany tekst wstępnie sformatowany. Możemy wybrać style w ten sposób. Ewentualnie możemy tu rozwinąć i wybrać style i formatowanie. Będą nas interesować style akapitów. Jeśli nie będziemy mieli widocznych wszystkich, to wybieramy z tego rozwijanego pola wszystkie. I tak, to jest tekst wstępnie sformatowany. Wybieramy prawym przyciskiem modyfikuj, zaznaczamy przepływanie tekstu automatyczne, potwierdzamy. Jak widać, wszystkie akapity, które mają ten styl, zostały podzielone. A co jeśli nie chcemy, żeby były wszystkie podzielone? Możemy stworzyć nowy styl, ewentualnie zastosować jakiś już istniejący, na przykład tekst. Jak widać, podział wyrazów został usunięty. Cofnę teraz zmiany, które wprowadziłem. Następną metodą dzielenia półautomatycznego jest zwykłe wstawienie kursora gdziekolwiek, narzędzia, język, dzielenie wyrazów. I tak możemy tutaj po kolei sobie wybierać. Jeśli mamy dłuższy wyraz i możemy go dzielić na kilka sylab, możemy sobie wybrać, na które, w którym miejscu ma być podzielony. Ewentualnie naciskamy wszystko, podziel wszystko, jeśli ufamy programowi. Cała nasza praca została podzielona. Inną opcją jest zaznaczenie wybranych fragmentów tekstu lub jednego fragmentu i znowu wybieramy narzędzia, język, dzielenie wyrazów, podziel, podziel. Jak widać, zostały podzielone tylko te fragmenty tekstu, które zostały zaznaczone, o ile było to możliwe.
Znowu cofnę zmiany. Następną opcją Następną opcją jest dielenie ręczne. I tak, wybieramy sobie jakiś wyraz i wciskamy na klawiaturze Ctrl i minus. Jak widać, wyraz został podzielony. Nieraz jeśli wstawimy sam minus, po przejściu do innej linii będzie nasz wyraz uznany jako błąd. Dlatego wciskając Ctrl i minus mamy łatwiejsze później sprawdzanie pracy z błędów. Nie musimy ich pomijać, dodawać do słownika. Program to tłum- sobie tłumaczy, że jest to automatycznie podzielone. Nie musimy nic zmieniać. To by była, to by było na tyle. Dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia.